Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałam Wam pokazać taką sytuację, kiedy hucuły korzystają z wiaty. Przez jeden dzień padał deszcz, który zamienił się w śnieg. I wtedy właśnie hucułki robią się mokre i chętnie korzystają z wiaty. O, zwłaszcza te młodsze. Ten topniejący śnieg już nie jest przyjemny, chociaż nie jest zimno, bo temperatura jest około zera stopni, ale jest to nieprzyjemne. Także niskie temperatury są o wiele łatwiejsze i przyjemniejsze dla koni. Przymrozki, mrozy, to wszystko jest łatwe do zniesienia. Natomiast takie mokre, tem-, temperatura około zera i, i mokry śnieg z deszczem, czy zamarzający deszcz, śnieg z deszczem powodują, że wtedy właśnie konie korzystają z wiat. Pierwszy śnieg w skarbcu wygląda w ten sposób. Pastwiska zielone, ale i trochę białe. Konie dostają w tej chwili owies po kilogramie owsa. Jest to okazja, żeby do tego owsa dosypać odżywkę. Podstawową odżywkę z minerałami i witaminami. Ja dodaję Hipovit Extra. Odżywka nie ma większego znaczenia w przypadku zdrowych koni, natomiast jeżeli jakieś niedobory wystąpią, a nigdy nie wiemy tak do końca, czy coś takiego ma miejsce, to jest szansa, żeby sobie konie uzupełniły. Czasami brakuje pewnych mikroelementów w glebie i wtedy trawa i siano, które jedzą, no nie zapewniają na przestrzeni iluś lat danego pierwiastka i mogą wystąpić jakieś tam zaburzenia. Więc podawanie odżywki jest tylko i wyłącznie profilaktyczne. Mówię, w przypadku zdrowych koni nie ma to większego znaczenia. Konie dostają również czosnek granulowany, ale nie dłużej niż przez dwa tygodnie. Jest to taka płaska łyżka do tego owsa dodawana.
Maluchy mają okazję nauczyć się nowych rzeczy, co to jest żłób zawieszony na ogrodzeniu, co to jest wiadro, kubeł, ponieważ zwykle na pastwiskach tego nie ma przez lato. No i uczą się jeść nowych rzeczy, takich jak owies i marchew. Dwa tygodnie temu konie dostawały marchew. Przez dwa tygodnie też po kilogramie tylko na konia.